W hicie Tauron Basket Ligi Kobiet wicemistrzynie Polski z Polkowic nie sprostały mistrzyniom z Krakowa. Podopieczne trenera Arkadiusza Rusina walczyły ambitnie, ale Wiślaczki miały mecz pod kontrolą od pierwszej do ostatniej syreny. Mecz z Wisłą zapowiadał się bardzo emocjonująco. Po raz pierwszy doping prowadzili wodzireje znani z meczów siatkarskiej reprezentacji Polski. Atmosfera była gorąca długo przed pierwszą syreną. Początek meczu nie był najlepszy w wykonaniu gospodyń. Kilka szybkich akcji kończonych rzutami z obwodu i krakowianki objęły prowadzenie. Koszykarki C C C miały ogromny problem z poradzeniem sobie ze szczelną defensywą zespołu spod Wawelu. Szwankowała także skuteczność. Po dziesięciu minutach krakowianki prowadziły dziewiętnaście do ośmiu. W drugiej kwarcie nadal to przyjezdne nadawały ton wydarzeniom na parkiecie, ale polkowiczanki miały już przebłyski lepszej gry. Po dwudziestu minutach wicemistrzynie traciły do mistrzyń trzynaście oczek. O wyniku decydowała przede wszystkim bardzo słaba skuteczność rzutowa podopiecznych trenera Arkadiusza Rusina. Zaledwie dwadzieścia procent to wskaźnik, który nie przystoi ekstraklasowej drużynie. W przerwie meczu wodzireje prowadzili konkursy, na trybunach było bardzo wesoło. Gra wicemistrzyń Polski po przerwie wyglądała o wiele lepiej. Efekty przyniosła obrona każdy swego. Poprawiła się także skuteczność rzutowa. Pomimo tego wiślaczki cały czas utrzymywały bezpieczny dystans punktowy. Gdy tylko polkowiczanki niwelowały przewagę, mistrzynie odpowiadały szybkimi akcjami i ponownie zwiększały dystans. Ostatnią kwartę polkowiczanki rozpoczynały przy wyniku trzydzieści osiem do czterdziestu pięciu. Dzięki dwóm trójkom Dominiki Owczarzak udało im się zbliżyć do rywalek na sześć punktów. To jednak było wszystko, na co było stać wicemistrzynie Polski z Polkowic. Krakowianki kontrolowały mecz do ostatniej syreny i ostatecznie wygrały różnicą ośmiu punktów.
Experienced players has to, you know, bring this home much more easily than we did uh, at the end, even if they really played good defense and uh, we struggled a little bit against the zone.
To był trudny mecz dla nas. Dobrze zaczęliśmy, graliśmy dobrze w obronie i ataku. Pierwsza kwarta była w naszym wykonaniu bardzo dobra. Zrobiliśmy wtedy dużo, by wygrać ten mecz. W drugiej połowie popełniliśmy sporo błędów, straciliśmy dużo punktów.
Um, but
Mamy doświadczony zespół i powinniśmy łatwiej wygrać ten mecz.
at the end, you know, we, we made some shots.
Nie powinniśmy pozwolić rywalowi na taką serię punktową i zmniejszenie osiemnastopunktowej przewagi.
Jantel made his high post jumper, and, and we scored some, you know, some something.
Popełniliśmy też zbyt dużo strat, przeciwnik oddał dziesięć punktów więcej niż my.
We made a stop there. You know, every team has momentum, but I think we more or less we can say that.
Staraliśmy się grać dobrze w obronie i to nam wyszło. To jest bardzo pozytywne. Trener Polkowiczanek przyznał, że Wisła wygrała zasłużenie, a dla jego podopiecznych mecz był solidną lekcją koszykówki.
Zaryzykowaliśmy kilka, kilka rzeczy w defensywie, w pierwszej kwarcie szczególnie, które nam się nie sprawdziły. E, może inaczej założenia były, ale Agnieszka Skobel nam wybiła te założenia z głowy, bo, bo była dzisiaj bardzo skuteczna na obwodzie i musieliśmy e, wrócić, wrócić do, do, do obrony swego, która akurat dziś, w dzisiejszym meczu troszkę, troszkę zafunkcjonowała, ale szczególnie, szczególnie w drugiej, w drugiej połowie. Naszym problemem dzisiaj była, była pierwsza połowa w ataku, no skuteczność na dwadzieścia procent. Praktycznie z takim przeciwnikiem przekreśla jakiekolwiek szanse żeby nawiązać, nawiązać wyrówna, wyrównaną grę. Za drugą połowę mogę dziewczynom tylko pogratulować ambicji i, i tego, że, że ambitnie wróciły, próbowały wrócić, wrócić do, do gry, ale przy tej klasie przeciwnika jest bardzo ciężko, żebyśmy mogli ugrać mecz, kiedy już jest szesnaście szesnaście dla przeciwnika. Także dla nas, dla nas była to dobra lekcja. Myślę, że, że też w defensywie były, były to dobre momenty. Zatrzymaliśmy Wisłę na pięćdziesiąt bodajże dziewięć punktów i, i, i to jest na, na pewno dobry wynik, ale więcej oczekiwałem od ataku.
W podobnym tonie wypowiadała się Ashaya Sutherland.
It was a really good game. We shot very poorly in the first half. Um, you can see we shot more than them, and just you can see our percentage was really down.
To był dobry mecz, słabo rzucałyśmy w pierwszej połowie.
But we try to stick in there and play hard.
Starałyśmy się po przerwie poprawić naszą grę, ale miałyśmy duże straty. Było nam ciężko, bo grałyśmy z bardzo dobrym zespołem.
Really, it just reflects off of practice when we need to practice harder and get out there harder, 'cause we came in really slow and not.
Starałyśmy się, ale się nie udało. Życzę rywalkom powodzenia w kolejnych meczach. Wiślaczki zanotowały jedenastą wygraną w rozgrywkach Tauron Basket Ligi Kobiet. Polkowiczanki przegrały czwarty mecz. W najbliższą sobotę, w ostatnim meczu przed świętami Bożego Narodzenia, Polkowiczanki zmierzą się ze Ślęzą Wrocław. Początek tego meczu o siedemnastej czterdzieści pięć.